Pierwszy raz widzę takiego grzybka. Niedługo będę sprawdzał, czy jest w ogóle jadalny, ale patrzcie, jaki to jest, tu jest urodzaj. No, prawdziwki też są. Tu jest prawdziweczek. Tu są jakieś takie grzybki. O. To jest jakieś 30 km od Genewy, ale jeszcze tutaj od strony Francji. I chodzę i normalnie jestem zaskoczony, bo u mnie na nizinach takiego urodzaju, różnorodności nie ma. O. O, tutaj następne jakieś takie małe, białe pikuski. A koło tego znowu taki o. Ja wiem, że to może nie są jakieś nieznane grzyby. No ten mi wygląda na trującego. O, praktycznie. O, tam były tamte grzybki. Tamten muchomor się okazał cesarski, jadalny. Będę go próbował. A tu następne jakieś grzybki. Ale mówię, jest taki urodzaj, różnorodność, że aż jestem w szoku. I tutaj jeszcze coś takiego. A, to kozaczek jest. A tam co siedzi? Drugi kozaczek. O. Nawet te nasze nizinne są tu. No, tutaj prawdziweczki, to co lubimy. Tylko że już stary, nie wiem, czy cokolwiek z nich będzie, ale tutaj o urodzaj. Następny prawdziweczek. A o, ten to jest ten siniak chyba. Kolejny jakiś okazik. O, a tam obok niego. O, zżarty. Kurde. O, kilka dni za późno. A jeszcze kolejne jakieś znaki zapytania. Co to jest w ogóle za grzybek? Takiej dość grubej nóżce. Nie wiem, może jestem amatorem i się nie znam, ale kurde. U siebie tego nie widziałem nigdy. Następne przygórskie potworki. A jakby to był rydz, ale by była patelnia. O, i na koniec prawdziweczek. Tak jak u nas w lasach. Ale jest naprawdę tyle grzybów, takich kapci. Widać, że tu chyba nikt nie chodził dawno. I patrzcie, dookoła wszędzie, cały czas wszędzie jakieś grzybki, grzybeczki. Jest masakra. Jeszcze na koniec coś ciekawego. Ja zaraz będę patrzył, co to w ogóle jest, bo jest tyle grzybów, a ja się tak nie znam na grzybach, żeby je wszystkie ogarnąć.